Cześć pracy, dawno nie było shorta, więc to nadrabiam. Mam tu jakieś wałki, nie mam pojęcia jakiej średnicy i to jest ważna informacja, że dowolnej średnicy wałek biorę w rękę i teraz wezmę sobie dowolne wiertło, również nie ma to znaczenia. I wiecie, co chcę zrobić? Chcę nawiercić w tym wałku idealnie centralnie, czyli w osi środkowej, ale też żeby to wiercenie było jak najbardziej prostopadłe, czyli żeby idealnie utrzymać tutaj kąty. Z ręki, nie C N C, nie pójdę na wiertarkę kolumnową. Na wiertarce, jak będziemy wiercić, to przecież to trafienie, wiertarka będzie nam trzymać jeden, jedną oś, prawda? Ale to, gdzie trafimy w nasz wałeczek, to już będzie zależeć od nas. I teraz jak to zrobić, żeby zrobić to naprawdę bardzo precyzyjnie? Już Wam pokazuję i objaśniam. Użyjemy do tego najpierw przyrżni, mógłbym pójść na ukośnicę, ale nie chcę hałasować. I obetnę tutaj tylko jakiś koniec, bo tu jest jakiś otwór chyba po toczeniu tego, więc to mi nie jest potrzebne. I kiedy... Dobra, jeszcze ten otwór idzie kawałek. Jeszcze muszę dociąć. Dobra, jest już tutaj ślepe. I teraz obetnę sobie, słuchajcie, jeszcze tak, ile? Ze trzy cztery centymetry. Jeszcze raz utnę. I to już będzie mi potrzebne. Teraz weźmiemy to wiertło. To jest sześć milimetrów i idziemy na tokarkę. Po pierwsze muszę załapać mój materiał w szczękach. Tutaj mam szczęki trzy, więc na pewno idealnie centralnie to będzie złapane.
Jest ok. I teraz weźmiemy nasze wiertło i władujemy tutaj sobie w konik. Dobra, konik przykręcony. Wiertło w uchwycie również. No i teraz przewiercamy to na wylot. Gotowe. Mam wywiercone. Powinno być centralnie i wracamy w takim razie na stół. I teraz czary mary całe, na czym polegają? Już Wam tłumaczę. Przydałyby się jeden, może wystarczy, jak lepiej chyba będzie tutaj skorzystać z dwóch zacisków, po to, żeby zrobić tak. Na razie sobie damy jakiś dystans na dół, który podniesie nam materiał troszeczkę do góry, ten, który będziemy zaraz nawiercać. I teraz zobaczcie, wkładam sobie tutaj, chwytam mój wałeczek, który będę nawiercał, a u góry wkładam moją tulejkę, którą przed chwilą sobie przygotowałem. Przez to, że te materiały są dokładniej takiej samej średnicy, szczęki zacisku płaszczyznowego ładnie to ściskają, ani nie rusza się jeden, ani drugi kawałek. Nie zostaje nic innego jak wiercić i musi być dobrze. Kolejny odwiert, nie ma sprawy, obracamy, przesuwamy, łapiemy i wiercimy. Proste, nie? Dlaczego polecam ten sposób? Dlatego, że nie dokonujemy tutaj żadnych pomiarów. Zobaczcie, że nie miałem suwmiarki w ręce, nie miałem ołówka, czyli unikamy pomiaru i trasowania, co może spowodować błąd. Potrzebujemy jedynie wykonać tulejkę wiertłem, którego później będziemy używać do wiercenia. I w ten sposób mamy, słuchajcie, zawsze idealnie, centralnie wywiercone. Proste, ale niesamowicie skuteczne. Do zobaczenia już wkrótce. Cześć!